Hej, witam was serdecznie na moim kanale. Lecimy dalej w Hogwarts Legacy. Ostatnio mieliśmy zajęcia z fantastycznymi zwierzętami magicznymi, czy zwał jak zwał. I robiliśmy zadanie na odblokowanie Alohomory odwoźnego. Zadanie nie jest ukończone. Odblokowaliśmy pierwszy level Alohomory. Są chyba 3, jeśli dobrze kojarzę. Teraz mamy znaleźć nocą 9 posążków dla niego. Pewnie znowu potem odblokujemy drugi level i pewnie mamy znaleźć jakieś, jak 9 to pewnie więcej, z 15, żeby odblokować kolejny poziom, trzeci, chyba maksymalny, nie jestem pewna.
Revelio.
Ale wiecie co? Tutaj mam kolejną część zadania głównego, ale sobie przejdziemy i poszukamy. Widzicie, poziom drugi. Poziom drugi. Poziom drugi. Coś mi się wydaje, że ten poziom pierwszy to będzie rzadkość chyba. Ale przejdźmy, zobaczmy, czy gdzieś jest. Poziom trzeci, widzicie? Trzeci. Kurczę. A tu mogę wejść.
Revelio.
Welcome to the Hog's Head. Any empty seat is yours.
Okej, panie. Tutaj nie byłam, patrzcie. O, proszę. I znaleźliśmy przypadkiem, czystym przypadkiem znaleźliśmy dla niego. Okej, to tył jest tutaj. A czekajcie, bo ja przyspieszę troszeczkę, panienko. Faktycznie. Panie.
Revelio.
Okej. A czekajcie, znowu mi wyświetla tą skrzynkę. Eee, za wyposażenie są pełne. Dobra, wracamy się do tego, co musimy zrobić, czyli do głównego wątku naszego. Mamy się udać do tej knajpy, w której byliśmy poprzednio i porozmawiać z Sironą.
Hello there. Nice to see you.
To jest kobieta, mimo głosu.
Hello, Miss Ryan.
Tak mi się wydaje.
I wanted to thank you again for your help with Rookwood and Harlow the day of the troll attack.
Tak, panno.
Sirona, please. And I was happy to help. Oh, those two are nothing but trouble. Glad you and your friend were here when they found you.
I am too. You were speaking to a goblin here that day.
Yes, Lodgok. <sighs> He's a friend.
It seemed as though you were on good terms with him.
I've known him for years. We met when I was waiting tables here as a student, well before I bought the place. He was cordial enough, but we weren't friends then. His mistrust of wizard kind ran deep.
But you're friends now.
We are. Hadn't seen him in years when he came in a few months ago. But <sighs> he recognized me instantly, which is more than I can say for some of my own classmates. Took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard. Not all goblins are like Ranrok and his loyalists. Lodgok is as worried as the rest of us about what's been going on.
In that case, I'd like to talk with him, about Ranrok in particular. Where might I find him?
I assume your interest is to do with the rumors I've heard about Ranrok working with our friend Rookwood.
It is.
If he's not here, you might find him doing business at the Hog's Head. He's a trusted metal trader. You should mention that we spoke. He can, understandably, be wary of witches and wizards, even ones as young as you. That said, if you're looking for information on Ranrok to help rein him in, you'll find an ally in Lodgok.
Nie dziwię się.
Thank you, Sirona.
If you find Lodgok, please give him my best.
Okej, nie martw się, przekażę.
I don't know what you've done to make such powerful enemies, but please, watch your back.
Nie zdobyłam ich celowo. Oni szukają starożytnej magii, szukają mnie, bo ja umiem ją widzieć. Albo bardziej chcą przedmioty, które ja mam, albo nie wiedzą, że ja widzę tą magię i nie mam pojęcia. Chyba nas prowadzi do świńskiego łba, gdzie byłam przed sekundką.
Hello. Good to see you outside the castle.
Dokładnie tak.
You too, Amit.
Ale nie widziałam go wcześniej. Hello.
Hello, Lodgok. Sirona said I might find you here.
She did, did she? Did she send you with news?
No, actually, I wanted to speak with you. It's about Ranrok.
Now I remember. The Three Broomsticks. Day of the troll attack. You're the student he's after.
No, niestety.
I am, and I need to know what he and his loyalists are up to, so I can stay a step ahead.
Let's say I did know. Why should I trust you?
Sirona trusts me, and she said she thought our interests may be aligned.
Well, if Sirona trusts you, very well. I may know of something that could help us both. A way to get Ranrok to confide his plans to me.
I'm listening.
Years ago, a heinous witch stole a sacred goblin relic. Rumor has it that it now rests in her sarcophagus, in a tomb accessible only by wizard kind. Ranrok and I had a falling out a while back. The relic could well repair the chasm between us.
Okej.
Very well. I'll retrieve the relic if you promise to share Ranrok's plans with me.
We will have to trust each other. I, that you will not abscond with the relic, and you, that I'll share what I learn. Gather whatever supplies you may need and meet me near the witch's tomb.
Okej. Wiesz co, mój drogi, ja się mogę z tobą spotkać w każdej sekundzie. A, ty, popatrz się. To jest tu. Ja myślałam, że ja muszę się gdzieś teleportować.
Does it get any more cozy than Hogsmeade?
Co to jest? A, Boże, rura. <laughs> Dziwna rura. Dobra, w świecie Harry'ego Pottera potrafią być totalnie dziwne rzeczy. I trzeci poziom. Nie może być pierwszy.
I'm ready.
Good. There's no time to lose.
What precisely is the relic I'm to retrieve?
A valuable heirloom known as the Helmet of Urtkot. The witch considered herself a collector and purchased the helmet as a trinket. She cared not what pain she caused the goblins. Goblins believe that the rightful owner of any object is its maker, not its purchaser.
Wizard kind sees things differently. It's a wonder goblins and wizards have ever been able to work together.
The differences between our kinds are myriad.
They seem to be.
It may surprise you to know that I do not believe those differences always to be insurmountable.
Dokładnie, też się zgadzam.
It is the reason I find myself traveling with you to this tomb today.
Ja w teorii nic nie mam do goblinów. Poza tym jednym wrednym goblinem, ale tak to nie mam nic do goblinów. Nie uważam, żeby byli ogólnie źli. Tylko Ragnok niestety wszystko psuje. Tam coś jest na dole. Nie wiem, czy to wilki, ludzie, czy wilki. No, a bardzo mnie to cieszy, że przyspieszyłeś. No bo ja pobiegnę, tylko ja nie wiem dokładnie gdzie. Okej, już kojarzę to miejsce. Byłam tutaj. Zwiedzałam to miejsce.
Ah, and there it is, the witch's tomb.
Oh, dreadful looking place, isn't it?
Kochana, nikt nie mówi, że będzie łatwo. Dobra, tylko zanim pójdziemy za nim. Inwentarz, wyposażenie zmieniamy. Dobra, nie. Nie tak mieliśmy to zmienić. F. OK. F. To wybierzemy czy to? A, zostańmy przy tym. To mi się podoba. Okej, no nie jesteśmy w szkole, więc po co nam szkolny strój? A tu ładnie wygląda nasza postać.
I wish you luck retrieving the helmet. As a wand carrier, you should have an advantage.
Nie liczyłam na to, chłopie, że pójdziesz ze mną.
Now, before you set off, do you have any questions?
It all seems clear to me now that we're here.
Nie, wszystko jasne, spoko.
I do hope our alliance proves fruitful. Again, I wish you luck. I will remain here, eagerly awaiting your return. Please, be careful.
Aha, muszę to, dobra. Brrr! Złe wspomnienie. Azkaban. Ale wiecie co, jednak to jest ciekawe. Można tą grę przejść na 4 sposoby, wybierając każdy inny dom. Wiem, bo zaczęłam troszeczkę innym domem sobie grać, żeby troszeczkę, wiecie, nie czekać też na czas, jak będę miała do nagrywania, że też pograć sobie trochę bardziej offline. I powiem wam, że tutaj mam Hufflepuff, ale Ravenclaw i od jednej osoby mojej znajomej wiem, że wybrała Gryffindor, że część questów głównych jest ta sama, ale inaczej się do nich dochodzi. Czyli na przykład, że tutaj miałam, znaczy to akurat nie, ale tu przykładowo, że mam znaleźć ten hełm, a w innym jest, że po prostu coś innego i tak dalej. Ale też mniej więcej o co chodzi, tylko inaczej się może dochodzi do tych questów. Dobra, samozapalające się fajnie.
Revelio.
Okej, kasa.
Sealed.
Okej.
Moths. Curious. Accio.
Ale ja nie do końca wiem jak... A czekajcie.
Wingardium Leviosa.
Ojeju, jeju, jeju, jeju. Kameleon naprawy. Naprawy na razie weźcie mi, to mi nie jest potrzebne naprawy. Dajmy Lumos. Może Lumos będzie.
Lumos.
A, widzicie, tak jak podejrzewałam. Okej, muszę wyłączyć Lumos, żeby ona przyszła.
Merlin's beard. Revelio.
Kurczę, wiecie co? Wiecie co, ja stąd wyjdę na chwilę. Ja się muszę wyprzedać, bo widzicie, mamy gniazda pełne i nie jestem w stanie nic tu zrobić. Mogę stąd wyjść? Mogę. Dobra, wychodzimy. Idę się wyprzedać i za chwilę tutaj wrócimy. No, bo łamigłówki Merlina, że one powodują, że zwiększam trochę ekwipunek, więc będę musiała się w końcu za to zabrać. Na szczęście jest tu teleport. Jesteśmy dosyć blisko Hogsmeade, więc się tepniemy szybciutko do jakiegokolwiek sklepiku i się wyprzedamy. O Jezu, powiem wam, że ja dzisiaj to po prostu mam cudowny dzień, śnieżyca, koniec marca i śnieżyca, wiecie. I zimno, 4 stopnie. A ja już tutaj powoli letnie rzeczy wyciągam, bo się nagle tak cieplutko zrobiło, tak fajnie. A tutaj dupa jednak.
You don't ever want to find yourself in the
Nieważne jaki sklep, otwórz mi się.
You're back.
O, odmiotę.
Nice to see you again. What are we looking for today?
Nope, nic. To ja się wyprzedaję, chłopie. Okej, te rzeczy zostawię sobie.
Thanks for stopping by. Hope to see you again.
Okej. See you again. Dobra, to możemy teraz wrócić się. I pójść na eksplorację. Ale będę musiała zwiększyć ekwipunek chyba. Jeśli to jest faktycznie przez te łamigłówek w grach. To ja nie jestem typem osoby, która lubi łamigłówki.
Looks rather dark in there. Never stopped me before.
Już wchodzę do środka z powrotem, nie martw się. Że ja wcześniej nie poszłam się wyprzedać. Ale już z głowy to mamy.
Czekajcie, bo jakiś włos mam oczywiście na klawiaturze. Oj. Nie, nie to miałam na myśli. Akurat to taki wypadek przy pracy. Dobra, bo tu skrzynka. O.
Revelio.
Okej.
This can't be the witch's tomb. Likely I need to go further.
To mi wygląda podejrzanie, jakby coś próbowało tamtędy wyjść. Okej.
Wingardium Leviosa.
Lumos.
Lumos.
Czy dobrze się osadziłeś? Bo tak trochę to dziwnie wygląda. Ej, kasa, kasa.
Revelio.
Kasa. No tędy. A ten pokazuje jeszcze, dobra, tu tędy weszliśmy. Okej, rozumiem, że mogę to rozwalić, tak? Walimy.
Confringo. Expelliarmus. Accio.
A kiedy to zadziałało?
Lumos.
Okej.
Revelio.
A, dobra. Już.
Lumos.
Chodź ze mną, ty. Motylku. Okej.
<sighs> I have a feeling I'm not alone here.
Jezus Maria, serio?
Revelio.
No fajnie! Fajnie. Giń. Od razu.
Oh, they're certainly persistent. Oh. Incendio.
Przywal mu. Jezusiu.
Protego. Stupefy. Confringo.
Revelio.
Ja pierniczę.
Confringo.
Wow. Nie ma tu żadnego motyla? Nie, nie ma, nie ma. Dobra, teraz tą stronę sprawdźmy.
Revelio.
Okej, mi pokazuje, że dalej dopiero coś jest. Dobra.
Lumos.
A, to już użyć w tej chwili, w momencie, w którym... Dobra. Okej.
If I could power it somehow, it looks like it could be rotated.
No ja bym była bardzo za, tylko... Dobra, to nie to.
Lumos. This has a moth imprinted on it. The same as the door. Confringo.
No to ja wiem, że jest ten sam, ale ja już nie mam pomysłu.
Lumos.
I co, że jest taki sam? Tam jest jakieś pomieszczenie.
Lumos.
A, okej, chyba już wiem, co bym miała zrobić.
Levioso. Accio.
Okej, to jeszcze jednego musimy użyć, tak? Okej.
Lumos.
No ale co, to ja już nie rozumiem. Chodź tu. Okej. No ale to ja nie rozumiem, co.
Incendio. Confringo. Accio.
4.
Ale ja nie mam co tu podnieść, żeby chociaż się tutaj dostać. Po czym ja się tu dostanę? Dobra.
Lumos.
No i co? To z drugiej strony mam go wsadzić?
I see. This is supposed to spin. But how? Lumos.
No dobra, tylko nie mam pojęcia, jak to teraz obniżyć. Czy ja tutaj mam gdzieś sobie mogła użyć jako podstawkę, żeby sobie stanąć na tym? Nie. Dobra, tam się wydawało, że coś mi tam świeciło, a tu? Czemu nie mogę wejść? Głupie teraz. No dobra. No tam nic nie ma i tak. No dobra, ale ja nie rozumiem tylko jednego.
Lumos.
Ale ja nie rozumiem, czemu to mi świeci, że mogę czegoś użyć i nic nie działa.
Wingardium Leviosa. Levioso.
O, to patrzę, nie wiedziałam, że jest coś takiego jak przybliżenie na to. No dobra, nie mam pojęcia na razie, jak to obrócić, bo mi to nie działa. Skoczyć tu nie mogę, bo mi też nic nie działa. Nie mam też co tu podnieść nawet. Więc to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym rozkminiemy co i jak. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz mile widziany. Zapraszam Was na mojego Discorda, jak i na inne filmiki z serii, gry i unboxing. Życzę Wam miłego dnia. Hejo!